W rolach głównych. Graj z aniołem w pozostałych rolach. 73. Ładna melodia. Fajnie, że mogłam jej posłuchać. Grałem, żebyś czuła się bezpieczna. Cały czas stoję na straży. wiem i jestem Ci wdzięczna. Czuję się bezpieczniejsza, gdy jesteś w pobliżu. Spójrz ile gwiazd. Widzę sama gałęzie. Żartuję. Niebo jest naprawdę piękne. Po burzy wraca spokój. Ta noc tego dowodzi. Nie tylko ta noc. Co jeszcze? Ty też jesteś spokojniejszy. Od kiedy lepiej cię poznałam, przestałam się ciebie bać. Ujrzałam twoje prawdziwe oblicze. Miło mi. Naprawdę bardzo się zmieniłeś. no, Poważnie? Byłeś sí, oschły, niemiły, gderliwy. Jaki? Gderliwy. A teraz nie? Już nie. Ale chciałabym, żebyś zmienił się jeszcze bardziej. Pracuję nad tym. Fajnie. Proszę pani. Teraz rozumiem, dlaczego mnie wypuściliście. Tylko śledząc pana mogliśmy odnaleźć IB, Szukaliśmy w kartotece, ale nie ma w niej nikogo o nazwisku Dorlak. Jak to możliwe? To proste. Ta panna przebywa w naszym kraju nielegalnie. Proszę pani, słyszy mnie pani? Tak, słyszę. Kim pani jest? To Blanka, guwernantka mojej córki. Guwernantka. I co tu robi? Panna Blanka złożyła wymówienie. Mówiłem się z nią tu, żeby wypłacić jej pensję. Możecie sobie myśleć, co chcecie. To wszystko. To pańskie mieszkanie? Oczywiście. Sami widzicie, to ja je wynajmuję. Przykro mi, ale muszę zabrać pana na komisariat. Blanko, wróć do domu i pozostań tam, nie podejmując żadnych kroków. Moja córka będzie potrzebować Twojego wsparcia. Mogę ci zaufać? Zrobisz to, co ci powiedziałem? Będę spokojniejszy. Wychodzisz o tej porze? Muszę. Idę czuwać przy zmarłej żonie kuzyna. Spotkam się tam z rodzicami. Zdaje się, że nie będziesz sam. Cześć. Jak leci? Świetnie wyglądasz. Co za niespodzianka! Elsa, co tu robisz? Elsa wróciła do mnie. Ileż miłości! Drugi miesiąc miodowy? Ciekawe, jak długo potrwa. Daruj sobie złośliwości. Zajmij się swoimi sprawami. Co masz na myśli? Może o tym nie wiesz, ale zostałeś ojcem. Dobry wieczór. Przykro mi, Onelio. Twojemu przyjacielowi San Romanowi będzie jeszcze bardziej przykro. Doktorze? Przepraszam, nie zauważyłem pani. Jak się pani miewa? Dobrze. A pan? Martwię się tym, co się stało. To okropne. Widział pan może mojego męża albo Estefanię? Nie. Mam ich poszukać? Już szukałam. Nie ma ich tu. Zniknęli dawno temu. Gdzie moja wnuczka? Pytałam Balbinę. Podobno zabrał ją pan z domu. Na prośbę Juana Miguela, żeby oszczędzić jej przykrości. Gdyby chciał jej oszczędzić przykrości, nie zabijałby jej matki. W jakim prawem ten morderca decyduje o mojej wnuczce? Gdzie ona jest? W Acapulco, u mojej ciotki. Moja wnuczka u obcych? To moja rodzina, nie obcy. Dla Maity tak. Ma natychmiast wrócić. Chcę, żeby jutro była w domu, kiedy wrócę z pogrzebu córki. Chcę, żeby była w domu, kiedy wrócę z pogrzebu córki. Juan Miguel nie ma nic do powiedzenia. Ten morderca siedzi w więzieniu i nieprędko wyjdzie. Wiesz co? Czasem używasz trudnych słów, ale kiedy płyną prosto z serca, to je rozumiem. To właśnie w Tobie lubię. Zawsze usiłujesz zrozumieć innych, ich niepokoje i cierpienia. Dzięki Tobie ujrzałem życie w innym świetle. Daj spokój. To prawda? Teraz doceniam to, co mnie otacza, poczynając od Ciebie. Daruj sobie te piękne słówka. Zawstydzasz mnie. Nie możesz zapomnieć o Ojcu dziecka. Akceptuję to, byle by Cię mieć blisko siebie. Może kiedyś postanowisz wrócić do niego i będę za Tobą tęsknił. Ale zachowam wspomnienie o tym, co w Tobie piękne i co przywróciło mi smak życia. A nie mówiłam? Gadasz tak pięknie, że się rumienię. Nie myśl, że chcę Ci dokuczyć. Wręcz przeciwnie. Nie wyobrażasz sobie, jaką sprawiłaś mi przyjemność, pozostając tu z dzieckiem. Łudzę się, że będę mógł uważać je za swoje. Nie dosłownie, ale mógłbym je otoczyć opieką i zapewnić mu wykształcenie. Czemu przerwałeś? Bo chcę ci powiedzieć, że byłbym najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, gdybyś została tu z dzieckiem na zawsze.